Duchu Święty, Pocieszycielu, który powołujesz dusze wybrane do szczególnego obcowania z Tobą w świętych tajemnicach naszej wiary, racz udzielić powołanym daru pobożności do zażyłej relacji z Chrystusem. Niech rozmiłują się w rozmyślaniu, w modlitwie i w tym wszystkim, co się do służby Tobie odnosi. Prosimy, aby powołani trwali w bliskości z Tobą, Tobie się całkowicie zawierzali i Tobie wszystkie sprawy oddawali. Niech staną się niestrudzonymi apostołami pokoju i miłości. Duchu Święty, napełnij serca powołanych Twoją boską miłością i łaską wytrwania, aby odrzucając pokusy tego świata, z odwagą i miłością poszli za Twoim natchnieniem. Amen. Módlmy się. Jezu, boski pasterzu, Ty powołałeś apostołów i uczyniłeś ich rybakami ludzi. Wzywaj młodych ludzi do wyłącznej służby Tobie. Niech ci, których powołujesz, usłyszą Twój głos i rozpoznają Twoją wolę. Jezu, boski pasterzu, Ty powiedziałeś, proście Pana żniwa, aby posłał robotników na swoje żniwo. Prosimy więc pokornie, powołuj swoich wiernych do bliskiego z Tobą obcowania w świętych tajemnicach naszej wiary. Jezu, boski pasterzu, abyśmy mogli czerpać z darów Twojego odkupienia, potrzeba nam głosicieli Słowa Bożego i szafarzy świętych sakramentów. Prosimy Cię za tych, którzy oddanym życiem Tobie będą szerzyli Królestwo Boże aż do skończenia świata. O świętych kandydatów do kapłaństwa i życia zakonnego prosimy Cię, Panie. O miłość i jedność w rodzinach, aby były miejscem budzenia się powołań, prosimy Cię, Panie. O gorliwość dla katechetów, aby ukazywali młodym ludziom wartość życia wyłącznej służby Tobie, prosimy Cię, Panie. O całkowite oddanie się Tobie kandydatów przygotowujących się do kapłaństwa i życia zakonnego, prosimy Cię, Panie. O mądrość i roztropność dla formatorów i wychowawców w seminariach, prosimy Cię, Panie.
O gorliwe apostolstwo świeckich w budzeniu i rozwijaniu powołań kapłańskich i zakonnych prosimy Cię, Panie. Święty Ojcze Pio, naznaczony świętymi znakami męki naszego Pana Jezusa Chrystusa, ukaż na nowo chwałę i cuda Bożej miłości. Bądź w niebie naszym orędownikiem u tronu miłosiernego Ojca, zaś w szczególności wstawiaj się za powołanymi do służby kapłańskiej i zakonnej, aby nie odrzucili, ale z radością przyjęli życie, do którego powołał ich Chrystus, aby idąc za Twoim przykładem, z odwagą i niezłomnością oddali się świętej służbie Bogu i w niej wytrwali do końca. Dziesiątka Różańca Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Maryjo, Matko Powołań Kapłańskich, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, wierny natchnieniom Ducha Świętego, módl się za nami.